Bo miłość dobrem pokonuje zło, cierpliwie leczy i przebacza, swym delikatnym blaskiem rozświetla mrok, do Boga prowadzi nas. Bo miłość dobrem pokonuje zło, cierpliwie leczy i przebacza, swym delikatnym blaskiem rozświetla mrok, do Boga prowadzi nas. Któż jak Bóg ukoi ból i łzy? Któż jak Bóg pomoże, gdy ciężko iść? Któż jak Bóg wyzwala miłość w nas? Któż jak Bóg wybaczy, proszy głos? Bo miłość dobrem pokonuje zło, cierpliwie leczy i przebacza, swym delikatnym blaskiem rozświetla mrok, do Boga prowadzi nas. Bo miłość dobrem pokonuje zło, cierpliwie leczy i przebacza, swym delikatnym blaskiem rozświetla mrok, do Boga prowadzi nas.
Nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś oddaje życie za przyjaciół swoich.
W ciągu 2000 lat od narodzenia Chrystusa Zbawiciela przez całe wieki, po dzień dzisiejszy, było i jest obecne świadectwo męczenników.
Ludzie różnych stanów i warstw społecznych cierpieli za wiarę w Chrystusa i przynależność do Kościoła.
Dzisiaj Kościół ich przypomina i oddaje cześć 108 wyznawcom Chrystusa, których wiara poddana była najwyższej próbie, takiej, jakiej poddawane jest złoto. Złoto, które w tyglu ognia jest doświadczane.
13 czerwca 1999 roku w naszej ojczyźnie papież Jan Paweł II dokonał beatyfikacji 108 polskich męczenników bestialsko zamordowanych podczas II wojny światowej. Zamordowanych z nienawiści do Chrystusowej wiary.
W gronie błogosławionych jest 3 biskupów, 52 kapłanów diecezjalnych, 26 kapłanów zakonnych, 3 kleryków, 7 braci zakonnych, 8 sióstr zakonnych i 9 osób świeckich.
Każda z tych osób wykazała się niezwykłym w tym czasie heroizmem wiary. Pośród błogosławionych męczenników są pasterze, którzy woleli zginąć, aniżeli pozostawić swoje owieczki. Są siostry zakonne i księża, ratujący życie Żydów.
Wśród błogosławionych męczenników jest także dwóch michalitów. Jest to ksiądz Władysław Błądziński i ksiądz Wojciech Nierychlewski.
Podczas dzisiejszego spotkania przyjrzymy się ich życiu, które zostało jak piękny kwiat róży ścięte w kwiecie wieku.
108 męczenników, jak 108 pięknych róż kwitnących w Bożym ogrodzie, zostało ściętych w kwiecie wiary.
Świętych życia róże ścięte, w kwiecie wiary niepojętej, jako dar z samego siebie, dla nagrody wiecznej w niebie.
Ufnie zjednoczeni z Bogiem, dumnie stanęli przed wrogiem. Kolce kwiatów pochowały, darowały płatki róż.
Pan zawołał, aby przyszli. I nie kiedyś, ale już. W rokach dziejów ścięto 108 pięknych róż.
Władysław Błądziński przyszedł na świat święto Objawienia Pańskiego 6 stycznia 1908 roku w niewielkiej wsi Myślatycze w dawnym województwie lwowskim.
Wojciech Nierychlewski urodził się 20 kwietnia 1903 roku w Dąbrowicach koło Kutna. Jego rodzice, Anna i Jan, mieli 12 dzieci.
Mały Władek był delikatnym i wrażliwym chłopcem. Uczył się pilnie i chętnie, uwielbiał czytać książki. Jako ministrant biegł codziennie rano do kościoła, by służyć do mszy świętej. Gdy miał 11 lat, ze względu na sytuację materialną rodziny, został oddany w dobre ręce. Do zakładu wychowawczego w Miejscu Piastowym, gdzie prężnie rozwijało się dzieło księdza Bronisława Markiewicza. To tam odnalazł swój drugi dom.
Wojtek był chłopcem z natury otwartym i wesołym. Bardzo lubił grać z kolegami w piłkę. Świetnie śpiewał i grał na gitarze. Bezinteresownie i chętnie pomagał biednym kolegom, udzielając korepetycji. Kiedy pytano go, czy zostanie nauczycielem, odpowiadał, że będzie księdzem.
Pod koniec roku 1937 ksiądz Wojciech został skierowany do Krakowa na stanowisko kierownika drukarni wydawnictwa księży Michalików Powściągliwość i Praca. Jakby przeczuwając swój los, kilka lat przed wybuchem wojny, w rozmowie o którymś z męczenników wyznał, że on też chciałby ofiarować swe życie za wiarę, z miłości i wdzięczności dla Chrystusa ukrzyżowanego.
Nadeszła długa i mroczna noc okupacji. Czas agresji niemieckiej i rosyjskiej na Polskę. Czas czwartego rozbioru Polski. Okupanci od samego początku zakazali nauczania katolickiego. Zeszło ono do podziemia.
Na terenie Generalnego Gubernatorstwa wprowadzono zakaz nauczania na poziomie wyższym niż w zakresie szkoły zawodowej. Rozkazy Heinricha Himmlera nie pozostawiały złudzeń. Dla polskiej ludności nie mogą istnieć szkoły wyższe niż czteroklasowa szkoła ludowa. Celem takiej szkoły ma być wyłącznie proste liczenie, najwyżej do 5 cyfr, napisanie własnego nazwiska i wiedza, że boskim przykazaniem jest być posłusznym Niemcom. Czytania nie uważam za konieczne.
Księdza Wojciecha przetrzymywano w więzieniu ponad pół roku. Ciężkie przesłuchania, tortury, bicie, nieludzkie zatłoczenie w celach stanowiły dzień powszedni uwięzionych. Na początku roku 1942 został przewieziony do obozu w Auschwitz. Stał się numerem 25 468.
W lipcu 1944 roku przewieziono księdza Władysława do niemieckiego obozu koncentracyjnego Gross-Rosen. Był to obóz trzeciej kategorii według niemieckiej kategorii. Jeden z najcięższych, zwany wykańczalnią. W Gross-Rosen był już tylko numerem 58 471.
Nadszedł dzień 7 lutego 1942 roku. Tego niezwykle mroźnego dnia, po ciężkiej pracy, zmuszono Wojciecha do okrutnej kąpieli. Najpierw oblewano go zimną, potem gorącą wodą, po czym nago przepędzono po śniegu, a potem znów oblewano zimną i gorącą wodą. I jeszcze raz, i jeszcze raz. Tego dnia odszedł do Pana.
W Gross-Rosen ksiądz Władysław miał zawsze słowo pociechy dla współwięźniów. Pomagał innym. Spowiadał pomimo zakazów. Nadszedł dzień 8 września 1944 roku. W tym dniu jak co dzień dźwigał ciężkie granitowe głazy. Wyczerpany i osłabiony upadł pod ciężarem. Wykorzystał to esesman. Dopadł do niego, skopał i butem zepchnął w skalistą przepaść. Tam ksiądz Władysław zakończył swe życie.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Pater de celis Deus, miserere nobis. Filii Hebdem Mundi Deus, miserere nobis. Spiritus Sancte Deus.
Błogosławieni męczennicy wołają do naszych serc. Uwierzcie, że Bóg jest miłością. Uwierzcie na dobre i złe. Obudźcie w sobie nadzieję. Niech ta nadzieja wyda w was owoc wierności Bogu w każdej próbie. Raduj się, Polsko, ze 108 błogosławionych, ze 108 świętych róż, które wzrosły i zakwitły dla Pana.
A gdy przyjdzie Jezus i zapyta nas: jesteście gotowi? Bo nadchodzi czas, gdy nadejdzie próba i historii nóż. Czy będziecie mocni w wierze, jak 108 róż?
My chcemy być Bogiem silni, my chcemy być mocni w wierze. Swe życie, Panie, niesiemy Ci w ofierze. Śpiewajmy więc Bogu cześć i chwała i bądźmy prawą ręką świętego Michała. Śpiewajmy więc Bogu cześć i chwała i bądźmy prawą ręką świętego Michała.
My chcemy być Bogiem silni, my chcemy być mocni w wierze. Swe życie, Panie, niesiemy Ci w ofierze. Anioł serc, tyle jest dokoła, więc bądźmy prawą ręką Michała Archanioła.
Anioły chce, tyle jest dookoła, więc bądźmy prawą ręką Michała Archanioła. Nie chcemy być Bogiem silni, nie chcemy być mocni wierze, swe życie, Panie, niesiemy Ci w ofierze. Więc żyjmy tak, aby być świętymi i bądźmy całe życie dziećmi Bożymi. Więc żyjmy tak, aby być świętymi i bądźmy całe życie dziećmi Bożymi.
Coś niezwykłego, kiedy my potrafimy zachować tradycję, zwyczaj, wiarę, nadzieję, miłość, o której tutaj była mowa, a o wiele piękniej to uczyniła dzisiaj grupa teatralna w inscenizacji niż niejedna.